Na Lektury 2.0 zaprasza Allegro. Witajcie w kolejnym odcinku Allegro Lektury 2.0. Dziś będzie romantycznie. No dobra, wcale nie. Chociaż po meandrach romantyzmu będziemy dryfować. Ale zamiast na miłości wpłyniemy w morze śmierci. Temat może nie za lekki, ale co robić? Kojarzycie Miuosha? Na bank. Raper ma na koncie bagatela 18 krążków. A Cypriana Kamila Norwida? Obstawiam, że też, chociaż pewnie rzadziej po niego sięgacie. Poeta, prozaik, dramatopisarz, rzeźbiarz, malarz i rysownik. Sporo tych skilli, co? W latach szkolnych to raczej częściej można go było spotkać w bibliotece niż na imprezach. Pewnie miał mało znajomych. Kto wie, może dlatego pisał tak smutne wiersze. Nie pomagał fakt, że żył na emigracji, tęskniąc za pierogami od mamy, a w Paryżu specjalnie mu się nie przelewało. Do tego bardzo mocno przeżył zawód miłosny i podupadł na zdrowiu po pobycie w więzieniu. I jeszcze na domiar złego tracił słuch. A może też z natury był depresyjny? A mimo to Miłosz uznał, że warto przyjrzeć się jego twórczości. W projekt zaangażował Darię Ryczek i kilku znajomych radiowców. To co, damy im szansę?
Wieszcz narodowy związany z mesjanizmem, twórca filozofii genezyjskiej. Dzisiaj w Paryżu odszedł Juliusz Słowacki, jeden z największych. Jego twórczość wyróżniała się mistycyzmem, wspaniałym bogactwem wyobraźni, poetyckich przenośni i języka. Jako liryk zasłynął pieśniami odwołującymi się do Orientu, źródeł ludowych i słowiańszczyzny. Był poetą nastroju, mistrzem operowania słowem.
Porywająca, piękna, piekielnie inteligentna, wrażliwa.
Miał 39 lat.
Kora. Jaka była jeszcze? Doskonale Państwu znana ze sceny, z muzyki, z poetyckich tekstów. Ci, którzy znali ją najlepiej i najmocniej kochali, pożegnali dziś Korę na warszawskim Powązkach.
Jeden z najwybitniejszych kompozytorów wszechczasów, rodem warszawianin, sercem Polak, a talentem świata obywatel. Fryderyk Chopin. Zmarł dzisiaj w wieku zaledwie 39 lat, po wieloletniej walce z chorobą. Umiał on najtrudniejsze sztuki zadanie rozwiązywać z tajemniczą biegłością. Umiał bowiem zbierać kwiaty polne, rosy z nich, ani puchu nie otrząsając najlżejszego. I umiał je w gwiazdy, w meteory, że nie powiem w komety całej świecącej Europie ideału sztuką przepromieniać. Serce kompozytora spoczywa w Warszawie, właściwie.
Pożegnanie reżysera, polityka i przede wszystkim Ślązaka. Na pogrzeb Kazimierza Kutza w Katowicach przyszły tłumy. Żegnali go politycy, aktorzy i setki mieszkańców.
25 maja w piątek w godzinach popołudniowych umarł w Kielcach Jerzy Pilch.
Gigant polskiej literatury, wybitny stylista, mistrz polszczyzny. Nawet mówi się już o
W wieku 62 lat zmarł Jan Kyks Skrzek, muzyk, człowiek z bluesa i nietuzinkowa postać śląskiej kultury. Odszedł na kilka dni przed swoim największym koncertem.
Nie żyje Tomasz Stańko, jazzowy geniusz i mistrz.
To był obieg małego, bo takich jak on zostaje tylko cisza.
Kompozytor i trębacz, twórca oryginalny o europejskim formacie, był nazywany jednym z ojców założycieli polskiego jazzu.
Świat znał Stańkę i cenił. Amerykański magazyn jazzowy Downbeat wielokrotnie umieszczał go w dziesiątce najlepszych trębaczy.
W dorobku pozostawił kilkadziesiąt płyt, muzykę filmową, wiele nagród, od Fryderyka po European Jazz Prize, ale także państwowe odznaczenia za wkład.
Cyprian Kamil Norwid, polski poeta, prozaik, dramatopisarz, eseista, grafik, rzeźbiarz, malarz i filozof. Niedoceniony w sposób odpowiedni, jeden z czterech najważniejszych polskich romantyków. Odszedł dziś w wieku 61 lat. Przyjaciel Chopina, powiernik Słowackiego, większą część życia spędził na emigracji. Wspominając, nie zapomnimy o tym, jak sam wspominał i pamiętał wielkich.
Są w księdze żywota i wiedzy ustępy takie, dla których formuł stylu nie ma. I to właśnie sztuka ma oddać je i zbliżyć takimi, jakimi są. Mają one pozostać zamkniętymi osobistymi nabytkami przez obawę rubasznego krytyka, przywykłego do dwóch tylko formuł na wszelki płód wyciętych, jako obowiązujące malarzy pokojowych wycięte patrony. Pierwszą z tych formuł jest jakiś książkowy klasycyzm, o którym Grek Peryklejski ani Rzymianin za Cezara czasów bynajmniej nie wiedział. Drugą pewne formuły czasowe dziennikarskie, to jest proste techniczne wypadki z rozwinięcia druku samego powstałe. Jedna z tych ram wszystko objąć jest w stanie mniej łącznością pomiędzy książką a żywotem. Druga wszystko mniej istotą źródeł, z których ono wszystko płynie. Rzeczy tu opisane czarnymi kwiatami zwę. Wierne są jak podpisy świadków, którzy pisać nie umiejąc znakami krzyża niekształtnie nakreślonego podpisują się. Kiedyś w literaturze, którą może zobaczę innym razem, pisma takie nie będą dziwnie wyglądały dla szukających powiastek czytelników. Są bowiem powieści i romanse, i dramy i tragedie w świecie niepisanym i nieliterackim, o których się naszym literatom ani śniło. Ale te określać, czy warto?
Już.
Szacunku powiem wstecznie wzdłuż katakumb szedłem, ręką prowadząc linie, o których wspominać nie chcę. Podziemnie miasto wieczne szkłem mówiło prawdy o tym, ile krwi oddali, dziko wierząc, że nie za mnie. Wszystko, co widziałem w nim tak bardzo silne, dziś tak niewinne i zgwałcone jest ohydnie. Zdefigurowane utopijne łzy w spojrzeniu jasnym gasły jak on sam, naprzemiennie i zbyt pilnie. I tych chwil nie umiem ująć formy, w które pozorny świat pozamykałby wszystko. A przecież różny jest i sporny, jak chopinowski gestów apotetyczność. Wspomnę ci osoby śmiertelne, nieznane mi niemniej wspomnę je ściśle wiernie. Mam prawdy i słowa z natury wziętej, swobody kształtu, co zastrzegłem na wstępie.
Oddalam się od wrzasków świata. Powoli gdzieś nie będę, nie będę wracać. Mam te wspomnień parę oczu, wiersze w głowie. Zawsze tu zostanę, wszystko ci opowiem.
Gdzieś poza Paryżem i Francją, Londynem i Anglią, poza całą miejską matnią, w pierwszym pasie Atlantyku, między białymi wyspami, złamanymi w ścianę prostopadłą, między mną a Irlandką, przyciągającą wzrok jak mało kto, jak rzadko, w braku wiatru, co miał pchać nas po szafirze. Los nas nie zdołał obronić, gdy zabierała ją światłość. Nocą gęstą, samą porą nagłą, z dala od miejskiej matni błahych przyczyn, pod flagą gęstą, w białych gwiazdach czarną, nie pożegnawszy się wcześniej z nikim, w ciszy, którą ciężko ująć formy, w które pozorny świat pozamykałby wszystko. A przecież różny jest i szorstki, jak chopinowski gestów apotetyczność.
Oddalam się, oddalam się od wrzasków świata, oddalam się. Mam te Wspomnień parę oczu, wiersze w głowie. Zawsze tu zostanę, wszystko ci opowiem. Wszystko ci opowiem. Wszystko ci opowiem.
Dramy prawdziwej nie może być, ilekroć się zatraci pojęcie dramatyczne ciszy i pojęcie jej natur. Czyli jaśniej tłumacząc, albo raczej szerzej tłumacząc założenie powyższe, kiedy się zatraci basu w muzyce, albo kolor biały na palecie malarza, a pion w rysunku. Cóż zupełnego tak niezupełne środki otrzymać są w stanie? Nadanie stanowczego kierunku i stopnia ciszy w dramatyzowaniu jest dla dzieła tej natury tym, czym w obrocie planety niedotkliwa i niewidzialna planety oś. Kto ma uszy ku wysłuchaniu prawdy, ten niech całość jej wysłucha.
Nie ma dramatu bez kobiety, która trzyma w uniesieniu nas, jeżeli jest kompletna. Wodząc świat na pokuszenie w samej sobie, tylko cisza ta prawdziwa równie siły ma i piękna. Prosty zapach ziemi, na której wyrosłem, gdzie Mickiewiczowskie słowa kształtowałyby mnie. Jedno ze wspomnień, szczególnie do dziś mocne. Pauzy smak w prostej pieśni gminnej. Dziś poza Paryżem i Francją, Londynem i Anglią, poza całą miejską matnią. Poznałem ją jak nigdy wcześniej, dokładną, chwytającą gardło, jak wcześniej żadną. W rozważaniach naszych, co nie miały końca nigdy, o starych testamentach i tłumaczeniach Biblii. W pasie Atlantyku między pustymi wyspami, pod flagą gęstą w białe gwiazdy czarną. O starych testamentach i tłumaczeniach Biblii, w rozważaniach naszych, co nie miały końca natknąć. W pasie Atlantyku między białymi wyspami, pod flagą gęstą w białe gwiazdy czarną, chwytającą gardło, jak wcześniej żadną. Poznałem ją jak nigdy wcześniej, dokładną, poza całą miejską matnią, Londynem i Anglią, dziś poza Paryżem i Francją. Pauzy smak w prostej pieśni gminnej. Jedno ze wspomnień, szczególnie do dziś mocne, gdzie Mickiewiczowskie słowa kształtowałyby mnie jak prosty zapach ziemi, na której wyrosłem. Tylko cisza równie siły ma i piękna, i mało kto przeceni jej zalety. Mocno trzyma w uniesieniu nas, jeżeli jest kompletna. Nie ma dramatu bez kobiety.
No, nieźle to Miłosz ogarnął. Zresztą w jego przypadku to nie pierwszy taki klasyczny romansik. Na koncie ma projekt z Narodową Orkiestrą Symfoniczną Polskiego Radia, który to odbił się po świecie dość szerokim echem. To co? Może jednak warto jak Miłosz po tego Norwida sięgnąć? O, chyba tylko po co? I o co mu chodziło w tych wszystkich wierszach? Czemu tyle uwagi poświęcał cierpieniu? Skąd tyle smutku? Po co zatrzymywać się nad kwestią śmierci? W końcu, jeśli już was znajdzie, macie Dark, 13 powodów czy The Walking Dead. A gdyby jednak? Zobaczcie, że całkiem ciekawe natchnienie daje ten poeta. Może nie tak bez powodu uważany jest za jednego z czterech najważniejszych polskich romantyków. Te jego wiersze są ciekawe, chociaż nie za łatwe. Nawet współcześni pisarze miewali z nimi problemy i po cichu pytali, co też poeta miał wtedy na myśli. Także jeśli nasunie się wam to samo pytanie, specjalnie się nie martwcie. Ale jeśli je zrozumiecie, czujcie się wyróżnieni i może nawet zapiszcie się do Mensy. Norwida bowiem doceniono dopiero kilka pokoleń później, w epoce jego późnych wnuków. Był tak nowatorski. Zaraz, zaraz. Późnych? Jakby to policzyć, wychodzi na to, że to możemy być my. Tak, tak. Sławę Norwid zyskał dopiero po śmierci w epoce Młodej Polski. Zrobił się na niego boom jak na PRL-owskie meble i monstery. Nagle odkryto w nim mnóstwo nowych sensów. I co się okazało? Że skupiał się na ciekawych kwestiach. Pytał o problemy kapitalizmu, o komercjalizację, o relacje społeczne i ich powierzchowność, o samotność jednostek. Zachwycał się techniką, zastanawiał nad śmiercią. No co? Nie udawajcie, że wy jesteście poza tym. W zasadzie wcale nie tak trudno sobie wyobrazić, że te same pytania Norwid stawiałby dzisiaj. Śmierć to przecież nie jest jakiś tam relikt przeszłości. Podobnie jak miłość czy chociażby tęsknota. Towarzyszy każdemu, niezależnie od czasu i okoliczności. A samotność, zwłaszcza w erze niepewności, ekonomicznego kryzysu i rozpadu relacji? Brzmi znajomo i blisko? A wiecie, że zanim wy to poczuliście, Norwid zdążył to już opisać w swoim poemacie Quidam? Od romantyzmu sporo się zmieniło. Zostały problemy. Te same w XIX wieku i w erze prekariatu i umów o dzieło. Problemy pokolenia w wynajmowanych kawalerkach, liczącego, że kiedyś tam uda się w końcu uciułać na własne M2. Może nawet kredyt zdąży się spłacić przed późną starością, o ile wcześniej nie tąpnie jakiś kolejny kryzys czy inna pandemia. I nagle ten Norwid robi się bliższy i bardziej realny. Jego samotność jakaś boleśniejsza.
I nagle nawet myślimy, że w sumie to o tej śmierci, o której tyle pisał, moglibyśmy z nim pogadać przy kraftowym piwie. I nawet byśmy mu je postawili. A co tam? Te kilka złotych możemy w końcu zainwestować w drugiego człowieka. Za waszą uwagę dziękuję Allegro. Po więcej wejdź na stronę na allegro.pl/lektury.